Panie Tadeuszu, niezwykle miło mi pana widzieć dzisiaj na ramówce.
Czyli ja też mam kamerę? O Jezus Maria.
Tak jest, w tych czasach każdy może mieć kamerę i wszystko może nagrywać.
No dlatego może mam powodzenie takie na kanale moim YouTube, który się nazywa Tadeusz Drozda. Zacząłem nagrywać od niedawna takie moje filmiki i dlatego może, że to ja, ale ja mam kamerkę w domu, może na telefonie trzeba. Mówią mi, że TikTok jeszcze trzeba.
TikToka też trzeba, więc co, lada moment zobaczymy pana w trendach TikTokowych, gdzieś tam jakieś tańce, nie tańce?
No może bez tańców, ale chyba też coś powiem. No. Ja mam córki, które się na tym znają i one mi każą, mówią, ty nie wygłupiaj się, musisz to robić i ja robię.
No właśnie, co myśli pan o tym, że przez ten czas, od kiedy zaczął pan swoją przygodę z mediami, tak naprawdę media się bardzo zmieniły i teraz wszędzie można oglądać telewizję, tak naprawdę wszystkim można nagrywać. Jak ocenia pan ten postęp technologiczny?
Proszę pani, to postęp jest wszędzie, w samochodach, w telewizji. Ja kiedyś w domu miałem jeden telewizor i malutki, potem im można było kupić większy, to kupowałem. No na przykład jak już miałem telewizor 28 cali, a gdzieś się dowiedziałem, że są większe, to Rysiu Rynkowski ode mnie kupił ten 28 cali. Dzisiaj mam w domu 3 telewizory, bo nie chce mi się chodzić, latać po domu. Wszędzie są dekodery, na każdym, nie wiem ile tysięcy programów można obejrzeć. Także to już nie jest tak, proszę pani, że to tylko telewizja. Wszystko się zmienia. Samochód też mam inny niż kiedyś i tak dalej.
No tak, ale myśli pan, że to idzie w dobrą stronę, bo jednak teraz ten świat, kiedyś nie było internetu, więc ludzie, którzy pojawiali się w telewizji, nie mogli przeczytać opinii na swój temat negatywnych, a teraz jest ten tak wszechobecny hejt. Tutaj ktoś tam się wkradł w kadr, ale już jesteśmy dalej. Co sądzi pan o tym właśnie, że każdy może każdego skomentować i skrytykować?
Rozumiem tę potrzebę niektórych ludzi. Fakt, że normalni ludzie w ogóle ani nie hejtują. O, proszę bardzo, przeszedł pan. Nie piszą takich rzeczy. Jak ja nagram mój taki odcinek na YouTubie i tam kilkanaście tysięcy jest odtworzeń, to może jest komentarzy z 300, z tego dwa tylko są na przykład, albo trzy takie, ty durny idioto, ty nie masz z czego żyć i tak dalej piszą. Jeszcze innych słów używają.
Takich, których lepiej nie wymawiajmy przed kamerą.
No nie, no ale to wie pani, no to zawsze tak jest. To ja się nie dziwię, po prostu trudno, żeby wszyscy mieli... Ja tylko podziwiam ludzi, którzy oglądają program, którego nie lubią, a potem piszą, że nie lubią. Tam jest takie urządzenie w telewizorze, że można wyłączyć, przełączyć na inny kanał i tak dalej. To po cholerę oglądać coś, czego się nie lubi. Ale całe szczęście, no 2%, może 1% mam takich wpisów nieładnych, a reszta aż mnie rozczulają.
Czyli rozumiem, że czyta pan komentarze.
Córki mi każą, powiedzieli, czytaj i czasami odpowiadaj, bo to podobno YouTube też wymaga, żeby reagować.
No tak, bo to zwiększa zasięgi podobno.
No właśnie, ja to i muszę. No ale nie będę za każdym razem odpisywał, jak oni mówią, O, ale pan świetny, Jezus Maria, dobrze, że pan nareszcie wrócił do mediów. Jak pan mądrze komentarz da, to nie no. No i co będę mówił, że o jaki ja mądry, to tylko Jarosław Kaczyński twierdzi, że jest jednym z najmądrzejszych ludzi świata, a ja tak nie twierdzę.
A to właśnie dlaczego zaczął pan nagrywać na YouTubie? Czy rzeczywiście tęsknił pan za tym, żeby się pojawiać przed kamerami, czy z czego to wynikało?
Nie no, na YouTubie to ja sam sobie mogę zaproponować. Inne media mi nie proponują. Więc ja no, sam na siłę nie wejdę na Woronicza przez te wszystkie bramki, które tu są i wlezę do studia, bo nie, jak mnie nie chcą, to nie przychodzę.
Czyli rozumiem, że przez lata telefon milczał i dlatego sam pan postanowił działać.
A nie, ja tak nagrywałem czasami. Szczerze powiem, że on milczał, a ja wcale się nie denerwowałem, bo aż mi się tak znowu pracować nie chce. No. Zawsze było tak, że byli mądrzy ludzie, redaktorzy, z którymi pracowałem i oni mieli pomysł na Drozdę, który ja wzbogacałem. Dzisiaj myślę, że nie oglądam, szczerze powiem, telewizji żadnej takiej na bieżąco, więc nie wiem, jakie są programy. Pewno tutaj powiedzą, jakie są, ale ja rozmawiałem z takim jednym panem, co tutaj się zajmuje programem i on mówi, że mają wszystko wymyślone, że już nie potrzebują żadnych pomysłów. No to co ja bym, niech robią, no.
Ale gdyby jednak miał pan taką możliwość, żeby stworzyć program od zera, to w jakim kierunku pan by poszedł?
Proszę pani, po co takie rzeczy opowiadać, że gdyby, bo tak nie będzie. Bo ci, co proponują, oni mają swój gust, a on jest bardzo, ale to bardzo różny od mojego. Myślę, że ciężko będzie trafić na takiego człowieka, który by się zgadzał z jakimś taką poetyką, którą kiedyś ja robiłem lub robię dalej. Ale to nie, to ja nie będę czekał na zmiany we władzach, telewizjach, telewizji jakiejkolwiek, bo niekoniecznie musi być to ta telewizja, tylko też inne. Młodzież działa, młodzież ma inne gusta, a ja sobie siedzę i oglądam sport.
Wrócił teraz pan w programie Cudowne Lata. Jak wspomina pan tą przygodę?
To nie będę się wypominał na temat tego programu. Trudno. Wziąłem udział, bo zaprosili, no córkę też, więc myśmy tak się rzadko pokazywali w mediach, że miło mi było, że mogę, córka jako millennials, ja jako boomer. Nigdy wcześniej nie oglądałem tych programów, więc w ogóle nie wiedziałem, że taki program jest. No ale dużo czasu nie zajęło, więc wziąłem udział. Kazali mi się przygotować, wysłać. Przygotowali niby dla mnie pytania, żadnego nie zadali. Siedziałem jako scenografia.
O kurczę, zaskoczył mnie pan teraz.
Proszę pani, autorzy telewizji są, wszystko wiedzą lepiej. Więc niepotrzebnie mi kazali pisać, co ja bym chciał i tak dalej. Oni wiedzą, ale Ale to nie tylko tutaj. Wczoraj mnie zaproszono do radia 357 na wywiad i jeszcze taką panią z Krosna zaprosili, która była kierowniczką Biura Wystaw Artystycznych. Ja siedziałem jako scenografia, a ona przez całą godzinę opowiadała o tym Biurze Wystaw Artystycznych. Także, proszę pani, no takie już są czasy, ale podobno ja się sprawdzam jako scenografia.
Ale to nie jest czasami też tak, że ściągają pana dla nazwiska, bo jednak pana nazwisko jest kultowe.
Może, no może kultowe, może, być może, no ale akurat tak się trafiło. Za często mnie nie zapraszają, także bez przesady. Mam więcej, mam dużo czasu. Miałem dużo czasu wolnego, a telefon mam cały czas ten sam.
I tutaj apel właśnie dla wszystkich producentów, którzy oglądają, pamiętajcie o panu Tadeuszu. Panie Tadeuszu, wspominał pan też o swoich dzieciach, które mają duży wpływ na to. Jak dogaduje się pan właśnie ze swoimi córkami?
W ogóle się nie dogaduję, bo one czasu nie mają. Czasami właśnie jak coś nagram na YouTubie, one obejrzą i wtedy zadzwonią, ale są naprawdę zajęte osoby, także nie, nie. A ja nie wierzę, że ktoś to ogląda, wie pani, pani tutaj apele wygłasza, że jakiś producent <laughs> ogląda, to niech pani mnie nie rozśmiesza. Czy to w ogóle ktoś ogląda? Co to jest za...
To jest show news, wie pan co? Portale mają dużą władzę i takie apele mogą się spotkać z głośnym echem. Zobaczy pan, będziemy jeszcze wiralem na TikToku.
Nawet nie wiedziałem, że jest takie coś, jak tu pani ma napisane. Nawet nie wiem, co to jest viral, także niech mnie pani nie obraża, bo gada pani takie rzeczy, że aż mi wstyd.
Nie, nie mam zamiaru pana <laughs> obrazić. Panie Tadeuszu, czego ja mogę panu życzyć na zakończenie naszej rozmowy?
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego życzę więc i żeby ten telefon jednak się rozdzwonił po naszym wywiadzie.
A ja pani życzę dużo radości, bo ja mieszkam w radości.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.